Zebrali się tutaj ludzie, których spotykamy zawsze, jak jest jakieś ważne wydarzenie kulturalne w naszym mieście. Dzisiaj pan okazję do takiego spotkania stworzył dla nas pan Antoni Wróblewski, bo eksponuje swoje prace, prace, których myślą przewodnią jest jakby sakrum, monstrancje wpasowane w piękne okazy kamieni, w różne odcienie ziemi. Pan się urodził w Platerowie. Ja tą ziemię doskonale znam. Platerów, Sarnaki, Ostromęczyn, Puczyce. To ziemia, która jest y, bardzo żyzna, tak bym powiedział, bo ja tą ziemię tam przeorałem dokładnie, bo dziesięć lat życia w, tym, w tych okolicach zostawiłem. I wiem, że na tej ziemi rodzą się ludzie y, obdarzeni patriotyzmem, a także i talentami.
A ja tu sobie planik przygotowałem taki, a do tego potrzebne są okulary. Bo chciałem zacząć Norwidem. Przecież i ja ziemi tyle mam, ile jej stopa ma pokrywa, dopokąd idę.
I na te słowa, jakby te słowa odkryła dla mnie pani redaktor Monika Mikołajczuk jeszcze w ubiegłym tysiącleciu. I to było dla mnie odkrycie i to się stało, bo pani redaktor Monika jest osobą stosownie wykształconą na Uniwersytecie Warszawskim i poezję tam znają. I właśnie ten Norwid, przecież i ja ziemi tyle mam, ile jej stopa ma pokrywa, dopokąd idę, stało się moim kredem i, i pomaga mi po prostu żyć i tworzyć. Malowanie to jest dla mnie rozmowa z Bogiem. To malowanie to jest takie dotykanie tajemnicy po prostu. I tak się staram i, i, no i dotykam tej tajemnicy, a cały czas Norwid, Norwid mi przyświeca.